Cześć, z tej strony Karolina, kanał Gryffinka.
Oraz Krzysiek.
Witamy w kolejnym odcinku. Kolejna małżeńska potyczka na tym stole w Unmatched. Tym razem prezentujemy mały dodatek, który wciąż jest w przedsprzedaży na stronie wydawnictwa Ogry Games. Tutaj odsyłam Was do opisu na dole, gdzie znajdziecie wszelkie linki zarówno do gry, jak i właśnie do, do, do miało być do zakupu, do, do, do sklepu, tak, do sklepu, do sklepu wydawcy. I tutaj także dziękujemy za podesłanie kopii gry, egzemplarza gry, żebyśmy mogli przygotować dla Was właśnie te odcinki. No więc tak, czerwony kapturek, tak?
Chciałem tylko dopowiedzieć, że pomimo, że to jest mały dodatek, jest on pełnoprawnym dodatkiem i jest tutaj plansza w środku, tak, jest plansza w środku, są karty, są figurki, także możemy bez problemu w tę grę grać.
Samodzielnym dodatkiem. Ok, ja będę czerwonym.
A ja będę wilkiem. Au!
Zapraszamy Was do...
Ciemnego lasu.
Brzmi strasznie. Chodźcie zobaczyć, co jest na stole. Plansza numer siedem jest dwustronna. Na tej stronie grać nie będziemy, <laughs> żeby nie wyszło, że coś się nie dopatrzyliśmy, ponieważ mamy tutaj zaznaczone jedynie obrzeża pól na dane kolory. Te kolory oczywiście w dalszym ciągu wyznaczają nam obszary. My chyba jednak wolimy tą tradycyjną stronę.
Standardową, tradycyjną, gdzie pola są wypełnione kolorami.
Jeżeli chodzi o zmiany na planszy, możemy zamykać i otwierać za sobą sąsiadujące drzwi. Jest to o tyle ciekawe, że wchodząc, na przykład uciekając przed Beowulfem, moim kapturkiem, podczas akcji ruchu będę się mogła przemieścić i zamknąć za sobą sąsiadujące drzwi.
Właściwie za darmo, bo nie ponosisz żadnego kosztu, zamykając te drzwi.
Drzwi rozdzielają bohaterów, drzwi rozdzielają połączenia i drzwi rozdzielają obszary. Czyli to jest totalna blokada i dopóki tych drzwi ktoś nie otworzy, no one jednak będą tam działać jako właśnie taka swoista granica, blokada. Zamknięcie drzwi nie kosztuje nas nic, czyli podczas akcji ruchu po prostu zamykamy drzwi i tyle. Natomiast jeżeli chcemy je otworzyć, to musimy już poświęcić jeden punkt ruchu podczas naszego manewru.
Czyli ja ścigając kapturka, tak, mogę się poruszyć o jedno pole i drugim tym moim ruchem, punktem ruchu otwieram drzwi, mm, tym samym otwierając sobie drogę do czerwonego kapturka.
Jeden punktem, punktem ruchu. Mhm.
Czekaj, ja się w twoją stronę przestawię, także gonię cię z tym mieczem. A, czerwony kapturku, wracaj tu.
Czerwony kapturek rozpoczyna grę z czternastoma punktami życia. Natomiast mój huntsman, czyli... A, łowca! Jak on się nazywał w bajce?
Myśliwy, kochanie, myśliwy.
Dzięks! Jesus, ja cały czas po angielsku. Mój mózg jest angielski, totalnie. Nie potrafię sobie tłumaczyć słówek już o tej porze. E, zaczyna z poziomem dziewiątym. Ona musi podejść, żeby zaatakować. On natomiast będzie rzucał.
Mhm.
I teraz tak, to jest mój koszyk. To jest mój koszyk, który, z którym tak jakby zaczynam i to jest już mój stos kart odrzuconych. Większość moich kart, a właściwie to wszystkie moje karty, mają tutaj jakieś symbole. I teraz, jeżeli taki symbol, no w tym momencie zaczynam z symbolem takiego y, smoka, ale powiedzmy, że mam tutaj już coś wrzucone. Mój koszyk ma symbol dwóch skrzyżowanych mieczy. I jeżeli podczas mojej tury będę zagrywać kartę, powiedzmy o coś takiego, tak? Mm, jakie masz wielkie uszy! I ten symbol, który jest przy zdolności, koresponduje, czyli jest taki sam jak symbol z mojego koszyka, odpalam tę zdolność. Więc to jest e, taki trochę taniec kart, tak żeby wszystko ze sobą działało.
Mhm.
E, to jest właściwie zdolność kapturka, czyli wyłożenie koszyka jako mój stos kart odrzuconych, no i właśnie korzystanie z tych zdolności z kart.
Czyli bawisz się w dopasowanie symboli.
Dokładnie tak.
Mhm.
Opowiedz nam o Twoim Beowulf.
Okej. Wilku zaczyna z wściekłością, znaczy z żetonem wściekłości, bo rage to jest wściekłość, tak? Tak to można nazwać.
No tak. Mhm.
Z jednym żetonem odkrytym. Zobaczcie, one są dwustronne, tak będzie przygotowana wściekłość, tak będzie wyczerpana wściekłość. Za każdym razem, kiedy wilku dostanie jakiekolwiek obrażenia, nieważne skąd pochodzące, jedną, jeden żeton tego właśnie agresją.
Nazywamy to agresją.
O, tak brzmi fajnie, no brzmi fajnie.
No, będzie ładniej.
Jeden żeton agresji odwracamy na drugą stronę. Wilku może mieć maksymalnie trzy, trzy agresje. No i Wiglaf ma dziewięć punktów życia. On gdzieś tutaj sobie chodzi. Nawet nie wiem do końca, co on robi. Tak i tam.
No po prostu uderza.
No, po prostu.
To zależy od kart też dużo, nie?
Chodzi, uderza wręcz. Mhm. I co ja z tymi e, żetonami agresji mogę zrobić? Niektóre, mm, niektóre akcje mówią mi, że mogę zużyć do iluś tam albo wszystkie, żeby coś tam uruchomić. Jeżeli będę się bronił i zagram taką kartę, mogę zużyć mm, dwie agresje po to, aby zadać obrażenia do atakującego mnie w wartości takiej, jak jest nadrukowane na jego karcie.
Dwie agresje.
No fajnie, prawda? Także tą, tą agresję muszę sobie jakoś tam w miarę sprytnie używać. I w sumie to chyba tyle. To jest takie, takie, takie dodatkowe zasoby, które mogę wykorzystywać, żeby boostować swoje, swoje akcje.
Gdzie jest dwójka na planszy? Ty stoisz na dwójce?
Ja się tutaj już przetasiam.
A, okej.
No tak, ja już na dwójeczce.
A mój gościu musi być w moim e, zone, w moim obszarze.
O, przyszedł twój gościu.
Mój gościu, mój gościu, musisz zejść. Będziesz wielkim złym wilkiem.
Tak, bo tutaj wielkie i straszne wilki będą teraz grasować, także lepiej się odsuń.
Dobrze. Ciśniemy. Pięć kart na rękę.
Standardowo zaczynasz?
No stoję na jedynce, chcesz się wymienić?
Nie, no jakoś tak stoję po tej stronie, to już niech będzie, że tak jest.
Zagrywam kartę natychmiastową.
Co to jest?
Into the woods. W las. Przemieść czerwonego kapturka do trzech pól i otrzymaj jedną akcję.
Mhm.
Jeden, dwa, trzy.
I otrzymujesz jedną akcję, tak? To ja wykorzystam twoją akcję na przesunięcie kota ze stołu.
Mhm. Zrobiłam trochę bubę, bo nie popatrzyłam na całą resztę kart na mojej ręce, ale to nic. Manewr, więc karta, to po pierwsze. Po drugie, a bo ja mam tak jakby dwie akcje, bo to mi jeszcze dało dwie akcje. Więc dobra, manewr, jest manewr, dobrałam kartę.
Mhm.
Przyjdzie zaraz upierdliwy Rolo i mój myśliwy podchodzi o jeden.
O jeden, nie chcesz o dwa.
Tak.
O, poczekaj, bo ja startuję z jedną agresją przygotowaną. Ja tam na potrzeby opowiadania pokazałem wszystkie.
Wykonałam manewr, dobrałam kartę, poruszyłam się nim, prawda?
Mhm. Mhm.
Wiesz co? Trochę muszę zmienić zamiar. Jeden.
Ale to co, drugi manewr robisz?
Dwa. Nie. Ten sam, bo ja się nią nie poruszałam. Bo ja najpierw zagrałam tą kartę.
Aha.
Wiesz, troszkę odskoczę, bo tak sobie myślę, że to będzie bezpieczniejsze, czyli... <laughs> Jaki ten kot jest upierdliwy. I atakuje cię moim myśliwym.
Myśliwym.
Tak, jesteśmy w tej samej przestrzeni, drzwi są otwarte.
Ej, to chyba muszę, muszę się bronić, nie?
Nie musisz.
Spróbujmy coś takiego.
Cztery i miałabym trochę więcej, gdybym przy tobie stała, no ale...
No dobra, no to wszystkie te, e, wszystkie te efekty na twojej karcie anuluję.
Długo cię szukałem. Anulujesz. W dalszym ciągu dwa wchodzi. Cztery do dwóch.
cztery do dwóch. dwa wchodzi.
Mhm.
Mhm. Oprócz dwóch, które weszło, wchodzi jeszcze agresja. Wilku się wkurza.
Nie lubi dostawać po łbie. <laughs> Jak każdy. Dobrze, teraz ty.
Wiesz co, zimno tutaj e, na polu. Specjalnie podkreślam, że na polu, bo u nas jest pole, a nie dwór, ani zewnątrz, ani nic, tylko jest pole.
Ja tam mówię na zewnątrz.
Jest uniwersalny i nikogo się nie obraża, tak? Dobra, to ja wchodzę do środka, wchodzę do izby. Znaczy, to był manewr. No dobra, karta dobrana, manewr i jeszcze tego przesuwam o dwa pola, bo mogę. I atakuję twojego myśliwego.
Tak.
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 Nie chcę.
Co nie chcesz? Leję cię. Dobra.
Immediately.
Gain one rage.
Dostał. Mhm. I during.
Dostanie jedną agresję.
Ja też mam during. I teraz tak, y, jako że korespondują, to twój rywal odrzuca jedną randomową kartę i otrzymuje tego boosta.
Mhm.
W sensie dwa plus. Daj mi coś dobrego. No w sumie i tak się chyba wybronię. O, niekoniecznie. E, dobrze, no to cztery.
Cztery. Ja cię biję za pięć.
To ci spada.
Ajajaj.
Czyli jest pięć do...
Taka ta karta to jest ta sama.
Czyli to jest pięć do czterech, tak?
No, jeden ci tylko wchodzi.
<laughs>
God damn it.
Tak to się robi.
To była moja druga akcja.
Kamienie w brzuszku. Ile masz kart na ręce?
Trzy.
Hmm.
A czemu pytasz?
Bo podchodzę.
Uuu.
I dostaję dodatkową akcję. Atakujecie.
Za co ta akcja dodatkowa?
Tak po prostu.
Ale ty już zagrywałaś taką kartę na samym początku. No dobra, masz ich trzy.
Cztery.
Cztery?
Okej, i tutaj mam, jeżeli mi pasuje, to mogę to zagrać jako defense, no ale to jest ofensywa, więc...
To jest ofensywa. No to nic się nie dzieje.
A ty co tam masz?
Nic.
Jeżeli wygrasz, no nie wygrałeś.
Jeżeli wygrasz, więc nie wygrałem. Mógłbym przesunąć...
Chociaż poczekaj.
No.
Wygrałeś, bo nie otrzymujesz żadnych obrażeń.
Nie dostałem obrażeń. To też nie. Ale, ale ja się broniłem, więc mogę wykonać ten efekt. I wiesz co, w sumie to może cię odsunę ode mnie, bo tak to będziesz musiała zagrać jeszcze jeden manewr, żeby podejść. Odsunę cię o jedno pole. No. Więc nie będziesz mnie atakować drugi raz.
Rewelacja. Teraz ja?
Chyba, chyba że będziesz mnie atakować tym, Huntsmanem, łowcą.
Mam jeszcze jedną akcję, prawda?
Tak, masz jeszcze jedną akcję.
Manewr. I mam teraz coś takiego. Jeden, dwa.
<laughs> Ty mendo.
Jeden, dwa.
Zamykasz mnie w chacie?
No. <laughs> Teraz ty.
Raz, dwa.
Ten najpierw karta, później ruch, pamiętaj.
Mhm, mhm. No to drugi manewr. Karta. I cyk. I cyk. I cyk.
Manewr. Podczas tego manewru otworzę drzwi za jeden punkt ruchu. I w sumie wcześniej jak zamykałam, to też policzyłam jeden punkt ruchu, niepotrzebnie.
Okej.
To nic, bo w sumie i tak wyszłam z chaty, czyli zrobiłam to, co chciałam.
Mhm.
Czyli jest jeden, dwa.
Tak.
Tak, i ona sobie gdzieś pójdzie, nie wiem gdzie, gdzieś sobie pójdzie tam. Jeden, dwa.
Czyli myśliwego na mnie nasłałaś.
Ja? Co?
Mhm.
Nie. I jeszcze jeden. <laughs> No i jeszcze jedna akcja, czyli atak Huntsmanem oczywiście na Beowulf.
Spróbujmy. Ja, ja mam po walce, też mam cztery.
Cztery. Jeżeli stoję blisko, to sześć, więc w sumie nie działa.
Ale nie stoisz blisko.
Mm-mm.
No to co? To znowu wygrywam, tak?
Aha.
Idź se. <laughs> Przesuwam cię stąd.
Mhm.
Raz, dwa. Tutaj na szare.
No wywalił mnie z chaty.
Wywaliłem cię z chaty, to jest moja chata.
Dobrze, to był manewr i atak teraz ten.
Nie chcę cię tu. Ja chyba wykonam manewr tak po prostu. I tak, dobiorę kartę i otworzę drzwi. Otwieram drzwi i mogę wykonać jeszcze jeden ruch.
Czyli otworzenie drzwi było opłacone.
Tak. I teraz mogę wykonać jeszcze ruch o jedno pole. I ja to zrobię.
I ściga mnie.
I tym bym się przesunął o jeszcze jedno pole. A może o dwa? Bo w sumie stałem tu, więc jeden, dwa. Dobra, tak zrobię.
O nie, on mnie próbuje osaczyć.
Jesteś w poczasku. Muszę zrobić drugi manewr. Ok, dobieram kartę i stoję w miejscu.
Manewr.
Ja cię tutaj przestawię, żebyś czasami przez przypadek do chaty nie wlazła tamtędy, tędy, którędy nie wolno.
Uderzam w Wiglaf.
Wiglaf.
Tak, Huntsmanem.
Wiggle, wiggle, wiggle. Nie dam się tak łatwo. Trzymaj.
Pasuje mi. Niebieski do niebieskiego.
No ale ja ci to anuluję.
Zadaj trzy obrażenia. Aha, bo to jest after. Och nie. No dobrze.
Trudno. Nie zadałaś mi żadnego e, obrażenia.
Smuteczek. Czyli wykonałam manewr i atak.
No, a czy ja wiem? Mhm. To ja wykonuję manewr. Dobieram kartę i przesuwam się wilczurem w kierunku e, czerwonego kapturka i atakuję czerwonego kapturka za pomocą karty.
Co z tym zrobisz? <laughs> Bo nie wiem.
Słuchaj, zobacz na tę twarz, popatrz na tę twarz, jaka ona jest wkurzona, jaka ona jest agresywna. To ja zużywam wszystkie żetony, bo karta mówi.
Czyli łupniesz mnie za siedem.
Podczas, tak, podczas walki możesz zużyć dowolną ilość e, twojej agresji. Wartość tej karty rośnie o dwa punkty za każdy zużyty żeton agresji. Zużyłem trzy razy dwa to jest sześć plus jeden, siedem. Łupię cię za siedem.
siedem do dwóch, więc pięć. Tak?
Tak.
Wow. Zjeżdżam do dziewięciu. Dobra, i tutaj symbol mi niestety nie pasuje, więc...
Mhm. I to była moja druga akcja, więc tyle.
No to tak będzie. Niech ona sobie doda te dwa do życia. Troszkę mnie podleczy.
Aha, ale symbol ci się nie zgadza.
No niestety nie.
Oj.
I manewr. Kurde, jak dojść do tego twojego gnidy?
<laughs> O, no chyba tak musisz zrobić.
Rozwalić tego, co jest obok? Nic innego chyba mi nie będzie pasiać. No dobrze, no to atakuję cię moim czerwonym tego twojego pomocnika.
Ale co, y, łowcą, tak?
Nie, kapturkiem.
Czy co? Aha, kapturkiem. To już w sumie nie ma znaczenia. To ja się nie bronię.
To mamy trzy. Jakie ty masz wielkie oczy.
Mhm.
Natychmiastowo ten symbol pasuje, więc ignoruję jakąkolwiek wartość na twojej karcie.
Symbol pasuje. Wchodzi trzy, tak?
Wchodzi trzy. Mhm.
Z dziewięciu do sześciu. Dobra, czas mi się kończy. Jeszcze coś robisz?
Wykonałam manewr i zagrałam kartę, więc tyle.
To chyba, chyba tyle. Dobra. Wigor i odwaga. Wybierz przeciwnika, odrzuca on jedną losową kartę i zyskaj tyle agresji, ile było boostu na tej karcie. Co ty ten... Czemu tak trzymałaś rękę, jakbyś tam karty chowała?
To ja nie zagrywam tej karty.
Nie no, zagrałeś, no co ty? No, no,
Nie no, co ty? Weź!
zagrałem na jeden. No przecież zagrałeś ją. No, zagrałeś ją.
Chowałaś karty pod pachą!
Nie miałam kart, których mogłabym schować.
No właśnie, ale trzymałaś tak rękę.
Które mogłabym schować?
Ja cię kręcę, ale mnie wyciulałaś. Wiesz co, w paintballa jak się gra czasami i skończą ci się kulki, to strzela się tak po prostu na sucho, żeby przeciwnik myślał, że ty do niego strzelasz, a później e, drugi gracz flankuje tego, wiesz, ostrzeliwywanego właściwie powietrzem, a nie kulkami, i ten strzela tak od boku. I ty właśnie zrobiłaś coś podobnego.
E, jaka...
Prawdopodobnie przez przypadek.
E, jaka jest twoja druga akcja?
Wiesz co?
No co?
Tak... Lałbym cię za więcej. To ja cię atakuję. Ty się nie bronisz, bo nie masz czym.
Ale kogo atakujesz?
No, tym atakuję tego.
No dobra, dobra. jedenaście do siedmiu.
Ej, wyciulałaś mnie.
Masz piętnaście życia? Ciesz się.
Mam. Po walce y, dobierz dwie karty.
Teraz ja? Teraz ja.
Tak.
E, to tak, manewr. Manewr.
Dobra, atakuję cię. Atakuję twojego czerwonego kapturka.
Hmm. Czuję się otoczony.
Atakuję cię Wiglafem. Stoję zaraz obok.
Mhm, tak, za trzy, no to ja mam dwa.
Czyli jeden wchodzi, tak?
Tak, do sześciu.
Mhm.
I ja mam after, ty masz after, ale ja mam after, który mi nie pasuje.
Ale symbol ci się nie zgadza, więc trochę kicha. Dobra, to była moja pierwsza akcja i teraz druga akcja. Atakuję ci czerwonego kapturka. Bronisz się?
Mm-mm.
Nie bronisz się?
Mm-mm. <laughs> To mnie boli. To za to, że dwie poprzednie wygrałam?
<laughs> No, chyba, chyba tak, słuchaj.
Mścisz się?
Chyba tak.
Dobra, jeżeli wygrałeś, przesuń fighterów do dwóch.
To znaczy możesz.
No, to znaczy w sensie, no, przesuwasz, ale samo przesunięcie jest od zera do.
No tak, no okej, to nie, ja nie przesuwam.
Więc...
Nie przesuwam, bo mi odpowiada ta pozycja tutaj.
Really?
No.
Dobrze, teraz ja tak?
Tak.
Manewr. Jeden, dwa, manewr. Jeden, dwa.
Tyle?
Mhm.
To ja wykonuję manewr, dobieram kartę i przesuwam się, ale się nie przesuwam. Wykonuję manewr i się nie przesuwam. Stoję w miejscu.
A tak. Huntsman na Beowulf. Brona?
No, bronię się. Mam trzy.
Mam sześć.
Dobrze.
Możesz wydać dwa rage'e, żeby... Mm, bo jak stoję blisko, to mam sześć.
Czemu masz sześć? Aha, i symbol nie musi się zgadzać. Okej, dobra.
Mhm. Możesz wydać dwa, dwie agresje, aby zadać obrażenia.
Nie mam agresji.
Rewelacja.
Jeszcze, jeszcze.
Więc wchodzi ci aż jeden, tak?
Nie no, czemu? Ty mnie lejesz za sześć.
A sześć. Sześć, a ty masz trzy, więc trzy.
sześć do trzech, czyli wchodzi trzy, więc z piętnastu robi się dwanaście.
Mhm. Dobra.
To była moja pierwsza akcja, moją drugą akcją jest manewr, no bo mech.
Aha, tylko poczekaj, dostałem obrażenia, więc odpala mi się wściekłość, agresja.
<laughs> O nie, o nie, o nie, o nie. Płakam.
Co się stało? Hmm. Dobra, jeszcze raz manewr.
Nie masz kart?
<laughs> Karta zostaje w miejscu. I atakuje ci czerwonego kapturka.
O, really?
No.
Nie chcę, żebyś mnie atakował.
Atakuje ci czerwonego kapturka. Bronisz się, nie bronisz.
A anuluję wszystko, co tam masz.
Mhm.
Kurde, mogłam podejść nim tam. Ajajaj, ale skiepściłam.
No to dobra, to była moja druga akcja, teraz ty.
Mm. <laughs> Sikam. Never leave the path.
Co to jest?
Place little red.
In any space.
Gain one action.
O ty, zwiałaś mi.
Ty, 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 tu, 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 tu. Teraz trzeba się leczyć.
Już byś nie żyła, gdybyś kart nie chowała.
To była moja pierwsza akcja. <laughs> A drugą akcją?
Będę cię gonił teraz przez całą planszę. Dobrze, napędź mi rage'a.
Manewr.
No napędź mi tego rage'a. Weź się, ej.
Na razie, na razie się odsunę od ciebie. <laughs> Ja się ciebie boję.
Teraz ja? Teraz ja?
Tak.
<laughs> Manewr. Manewr?
Tyle?
No na razie tak.
Manewr?
Co za emocje.
No powiem ci, że się troszkę stresuję, nie żeby coś. Never leave the path.
Co, znowu?
Gain one action. <laughs> Dostaniesz jedną akcję. Manewr? Nie dam ci już teraz i tak oznaczyć.
<laughs> Znaczy nie, ja się śmieję z tego, jak ty mi zwiewasz, wiesz? Ile ty masz tych kart? Dwie, czyli więcej mi nie zwiejesz. Dobra, to manewr. Dobieram kartę i lecę. Za tobą. Raz, dwa, raz, dwa. Może jeszcze jeden, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze jedna karta mi wejdzie. To jeszcze jeden manewr.
Manewr. To była moja pierwsza akcja.
Mhm.
I drugą akcją biję y, kapturkiem twojego gościa.
Pomocnika, tak?
Mhm. Cztery.
No to dwa i anuluję ci efekty karty.
Nie ma tutaj nic, jest tylko symbol.
Tylko trzy. Aha, no dobra, czyli wchodzi dwa.
Wchodzi dwa. Mhm.
To ja nakazuję ci odrzucić kartę i sobie dodam tego, Rage'a. Nakazuję ci, to jest wigor i odwaga. Dwa Rage'a, tak? Okej.
I atakuję twojego pomocnika.
Nie broni się.
Jeśli zaatakujesz twojego pomocnika i wygrasz walkę, możesz zużyć trzy punkty agresji, żeby go pokonać. Zużywam i ściągam go z planszy.
Like defeat?
Jesteś, jesteś nieżywy.
What?
<laughs> No.
On wygląda jak jakiś, nie wiem, młota mu brakuje jeszcze.
Popatrz, zamiast młota, zamiast młota ma e, mieczyk.
Będzie Thorem albo Odynem. Bez sensu. Tyle?
To była moja druga akcja, tyle.
Manewr. Ja się nie wydostanę stąd póki co. No i zaatakuję tego twojego Wiglafa.
Czekaj, bo tutaj powinny być trzy. E, Wiglafa, tak?
Atak na Wiglafa. Mhm.
To nie bronię się Wiglafem.
Wchodzi dwa. After combat you may return this card to your hand.
Czyli po walce wracasz kartę na rękę.
Tak.
A symbol ci się zgadzał tam następny?
Nie.
Nie. To ja robię manewr. Wybieram kartę na rękę. Jeden, dwa. I atakuję czerwonego kapturka.
Kim?
Nie wiem, czy to ma większe znaczenie. Ale jak chcesz, to ci powiem, żeby tym wilkiem.
Cztery. Ja mam after, ty masz after, więc ja dostaję dwa i nie żyję.
Mhm. Mhm. Jej, w końcu Krzysio wygrał.
Ma. The end. Dwa do jednego. Jak ja się tak dałam podejść?
Ale powiem ci, że ostat... ostatnio jak graliśmy, to też wilkiem wygrałem. Tylko, tylko że wtedy walka była bardziej taka zawzięta, pamiętasz?
Bo on jest dobry.
Ja e, wtedy zamieniłem miejsca, bo Wiglaf ma taką kartę, że po walce mogę je swap, swapnąć, tak? Mogę zamienić miejscami.
Mhm. Tak.
I w ogóle wyskoczyły na totalnie drugi koniec planszy i coś tam dziwnego się podziało. I wtedy ci chyba też dowaliłem, bo rage'em sobie podciągnąłem.
On jest dobry.
Jest dobry, ale trzeba tego rage'a kolekcjonować. Trzeba go kolekcjonować i trzeba się wystawiać specjalnie na atak, żeby mm, przeciwnik chciał cię zaatakować, żeby wiesz tam...
Ja zrobiłam tutaj mega, yy, mega błąd, bo pozwoliłam się zagonić w kąt i mogłeś mnie lać z dwóch stron.
Trzeba było... Mhm. Mhm.
I nie byłam w stanie, a później jeszcze Huntsmanem, czyli e, myśliłem, próbowałam cię dogonić z drugiej strony, a równie dobrze mogłam walić twojego sidekicka, czyli twojego pomocnika, ściągnąć i wtedy ona by się wydostała.
Wyjść. Mhm. I go, i go, i go ściągać. A zobacz, dużo ci nie zostało, bo miał tylko dwa punkty życia.
No właśnie. Generalnie y, mam mecha po tej potyczce.
A ja nie. <laughs>
Y, mam strasznego mecha po tej potyczce, ale dajcie znać, która postać y, wydaje się ciekawsza, bo myślę, że zarówno tutaj y, składanie kart kapturka jest ciekawe, bo trzeba jednak pilnować symboli, jak i kolekcjonowanie właśnie agresji, mm, wściekłości u, u bio, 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 Beowulf też jest bardzo ciekawym zabiegiem.
Mhm. Bił.
No i generalnie ten set jest taki mocny, wydaje mi się.
On jest taki baśnio, baśniowo-bajkowy.
Tak pod, pod względem mechanicznym. Tak, ale pod względem mechanicznym jest też ciekawy. To nie jest takie po prostu, wiesz, a zagram sobie kartę, coś tam, coś tam, tylko jednak, wiesz, coś kolekcjonujemy, coś tam, coś tam próbujemy dopasować i tak dalej.
Mhm.
Także jest tak jakby kolejny poziom.
Trochę nie wykorzystaliśmy, nie wykorzystaliśmy potencjału e, planszy, bo tylko raz zamknęłaś drzwi
To i tak, że zamknęłam i nie zapomniałam, że można zamykać.
I w sumie, <laughs> i w sumie, i w sumie nie korzystaliśmy z tego, ale to może o to tutaj chodzi, żeby tym czerwonym kapturkiem, wiesz, siedzieć zamkniętym w chacie, nie dopuszczać przeciwnika, żeby on się tutaj wdarł do środka.
Wow. Mhm. Może. A Huntsman wychodzi na zewnątrz i
Aha, aha. On tylko lata, wiesz, po okolicy, po lesie i, i strzela do wilka.
ma to sens. Taki, wiecie, bajkowy sens w sumie. Dobra, w komentarzach dajcie znać, co na ten temat myślicie, która akcja była najbardziej zaskakująca. Tak, wiem, moja.
<laughs> Która była najbardziej przewa- przewalona. <laughs>
To też czekamy na Wasze łapki w górę oraz na subskrypcję. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, to oczywiście kliknijcie w dzwonek, aby dostawać powiadomienia. Zaproszę Was również do playlisty z Unmatched, gdzie pokazywaliśmy przeróżne starcia. No dochodzi do tego jeszcze Czerwony Kapturek i Beowulf.
Mhm.
Bardzo bym chciała zestawić Beowulfa z czymś godnym, w sensie z czymś takim, wiecie, konkretnym, jak...
Beowulf to z Sherlockiem mógłby się, wiesz, tak zmierzyć. Myślę, że to byłoby naprawdę konkretne starcie, bo tutaj e, Wilku jest naprawdę mocny i z tego większego pudełka Sherlock chyba jest najmocniejszy.
Ciekawe. To by było ciekawe.
Tak w mojej opinii, więc to mogłoby ciekawie wyglądać.
Dajcie znać, czy czekacie na jeszcze jakieś starcia. Jeżeli tylko czas pozwoli, to oczywiście dogramy i, i wrzucimy, żebyście mogli sobie pooglądać. Także trzymajcie się cieplutko, do kolejnego. Pa!
Cześć!